Cześć, tutaj Olek A K A vuzzey, witam was w moim pierwszym odcinku przygód z Minecraftem, w którym to zajmiemy się robieniem nietypowych rzeczy. I dzisiaj od czego by to... Kurde. Mam nadzieję, że nie wyłączyliście filmu po tym wstępie, ja jeszcze nie spadłem ze schodów, jest mi wszystko ok i nie będę nagrywał póki co Minecrafta, póki co, bo jeżeli naprawdę miałbym jakieś fajne natchnienie i zrobiłbym coś oryginalnego, a nie w deseń tych kilkuset tysięcy filmów, które są na YouTubie, powielając jeden schemat let's playa, w którym to każdy rozbudowuje się i chodzi po tych pieprzonych jaskiniach, nic innego nie robiąc niż inny, który jako pierwszy może to zaczął, nie wiem nawet kto zaczął nagrywać Minecrafta na YouTubie. Powiem tak, Minecraft jest dobrą rzeczą, żeby pokazać swoje umiejętności i swoją kreatywność, bo naprawdę pod tym względem ta gra jest świetna, ale jeżeli chodzi o jakieś oryginalne serie, to póki co temat jest wyczerpany. Może kiedyś coś nowego się w tej grze pokaże, że jednak będzie ta oryginalność, że będzie można zrobić coś więcej. Jeżeli będziecie chcieli, ja oczywiście zrobię coś takiego, jeżeli będzie możliwość. Ale póki co na pewno nie zacząłbym nagrywać kolejnej serii z Minecrafta, bo fuj, na razie no, wiele osób uważa Minecrafta za dobry sposób przebicia się, ale nie w tym momencie. Może miesiąc temu, rok temu. Yy, tak, to było dobre, bo było to jeszcze świeże i ludzie chcieli pomysłów, co by tu wybudować, ale w tym momencie jest tego taka nawałnica, że jest to przesada. Dlatego ja zostaję przy Call of Duty, jak właśnie widzicie, bardzo fajny yy, jeden w komorze, bo tak nazywa się ten tryb gry. Jeden nabój mamy, z niego strzelamy do wroga, jak w tym momencie. No i dostajemy kolejny. Jeżeli nie trafimy, nie mamy naboju, musimy latać z nożem. O, nie trafiłem niestety w tym momencie. No i gra jest bardzo szybka, bo no nie muszę, nie chcę, nie, nie chcę, nie chcę się uważać, prawda, że nie wiadomo jakiego, ale całkiem dobrze mi poszło, pokazałem, kto tutaj rządzi. No i jeszcze jakiś dzisiaj film się prawdopodobnie pojawi, także dzięki za oglądanie i zapraszam do, na następne. O.